Wykonałem najcięższe zadanie od pola, które brzmiało tak. Zabij 10 graczy w endzie z krystali. Z początku zadanie wydawało mi się banalnie proste, jednak przypomniałem sobie, że nie umiem grać w krystale. Ale swoją przygodę zacząłem od wejścia na serwer. Dobra, ja już was witam na anarchii i od razu nie będę przedłużał i lecę do endu. No i tak jak powiedziałem, wszedłem do endu, żeby rozpocząć swoją pierwszą walkę. Co jest? Co się z nim stało? Co się z nim stało? Kurde, no i jego kolega mu pomaga. Auć. O kurde. No to pierwszy, jak na pierwszy raz to poszło tragicznie mi. O kurde. Czekaj, mam graczy, mam graczy, mam graczy! Nie! Rzuca mnie, gościu! Nie! Czekaj, spokojnie, rzuca mnie gościu. Czekaj, mam grubo. Proszę! Jest! Nie! Mam wszystko. Jest anarchiczny, jest totem. Po tej śmieci postanowiłem troszkę polepszyć się, jeżeli chodzi o krystale i wróciłem znowu na anarchię zabijać graczy. Gdzie jest pierwszy gracz? Gdzie on jest? Nie no kurde, to był free kill. On jest zarąbisty w te krystale. Zabiłem! Zabiłem, zabiłem, zabiłem! Zabiłem pierwszego gracza! Nie! Przy okazji zabiłem jeszcze jednego gracza. Kurde. Nie! Gościu. Dobra, wkurzyłeś mnie! Elo! Dzięki, że mi oddał łódkę. Ale ziom. Nie tak to miało wyglądać. Ale on ma miecz z knockbackiem. Muszę wyczuć moment, w którym mogę mu walnąć. To jest, on mnie jej bije! Wiedziałem, że on jest na jakimś odwalcu. Wiedziałem. Nie, on bije z takich dziwnych odległości. Zabiłem! Wygrałem z tym cheaterem, let's go! No nie, netherite'cik. O, ma miecz jeszcze, oj, oj, oj. Jest! Nie, nie jest, nie jest, nie jest, nie jest, nie jest, nie jest. Dobra, poleciał za mną, poleciał za mną. O kurde! Cofaj, nie, ja... Dobra, może z ziomami go zabijemy.
Dobra, nie, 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 nie. Dobra, on też chyba dostał hita. Ucieka! Kurde, jakby się nam go udało zabić. Zginie! Zginąłem. Wiedziałem, że będzie chciał mnie oszukać. Oho. Teraz sobie przegrabił. Żartowałem, ja sobie przegrabiłem. Siema, elo. Nie no, on jest za dobry. O kurde. Dobra. Nie no. Siema. Mam slow fallem. Nie wiem, czy je wykorzystam. Muszę wykorzystać slow fallingi. Nie wykorzystałem slow fallingów. Zginąłem. Może jakoś uda mi się uciec. Tarcza mi blokuje, nie wierzę w to. No nie, no kolejny. No mordo. Ja pierniczę. Zabiłem. No i zginąłem. <laughs> Podczas tego zabiłem jeszcze jednego gracza i stoczyłem walkę z Diaksowym. Zabiłem! Zabiłem kolejnego gracza. Ła. Zabiłem! Kurde. O Boże. No i zginąłem. Niestety, ale... Dobra, wklepuję się w ostatniego typa. Dobra. Kurde, on mi ucieka. Jaki gościu. Dobra. Aha, zleciał. No to nie. Aha! Nie no, chłop sobie jeszcze altuje, fajnie. Dobra, to jest moja widzowie okazja na 2 kile. Zabiłem dwóch! Proszę! Proszę! Nie! Nie mogę wrócić na spawna! A zrobiłem dwóch naraz, widzieliście to! Zadanie od Pola udało mi się wykonać i dziękuję już wam za oglądanie tego odcinka. Dziękuję, Polu, że dałeś mi zadanie i widzimy się w następnym odcinku. Siema!